Dzień dobry. Słowo eben w języku hebrajskim oznacza kamień. To jest to samo słowo, które jest użyte w języku hebrajskim, tak samo jest w języku aramejskim, kiedy jest użyte w drugim rozdziale w Daniela, że ten kamień nastąpi na ziemię, uderzy w ten posąg i ten kamień się rozejdzie po całej ziemi i ustanowi Królestwo Niebieskie. Co jest bardzo ciekawe dla mnie, słowo eben, kamień, które mamy teraz na planszy, jest zrobione tak naprawdę z trzech hebrajskich słów, albo można tak to zrozumieć. Bo pierwsze dwie literki, ab, to znaczy ojciec. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Następne, jeżeli zakryjemy teraz tylko tą pierwszą literkę alef, mamy trzy literki w tym wyrazie, alef, beit i nun, końcowy nun. Jeżeli zakryjemy alef, to znaczy, że mamy tylko ben, co znaczy syn, a więc mamy ojciec i syn w wspólnocie, co jest bardzo ciekawe. I ta środkowa literka w beit, która też oznacza dom. Siostry, bracia, to jest dokładnie do czego Jan się odnosił, kiedy Chrystus się modlił. Jan to nam zapisuje w 17 rozdziale, gdzie on ma tą wspólnotę razem ze swoim Ojcem i on chce, abyśmy my weszli w tę samą wspólnotę, w ten sam dom. Siostry i bracia, to jest tak przepiękna Ewangelia, kiedy my mamy tak bliską relację, On chce, abyśmy my wszyscy weszli do Jego domu, do domu, gdzie jest Ojciec i gdzie jest Syn. Co jest bardzo ciekawe dla mnie, w tym samym wyrazie, w jednym wyrazie kamień, co oznacza też Królestwo Boże w przenośni albo jako symbolika, to słowo zawiera słowo ojciec, ab, słowo ben, syn i słowo beit, dom. Siostry i bracia, to jest przepiękna rzecz, do czego Chrystus nas powołuje, abyśmy byli w tej samej wspólnocie. Chcę, żebyśmy teraz zauważyli jedną ciekawą rzecz tutaj. Kiedy Chrystus się modli do swojego Boga w rozdziale 17 Jana, i teraz na podstawie też tego wyrazu hebrajskiego, co jest bardzo ciekawe dla mnie, on nigdy nie mówi o wspólnocie razem z osobą, którą on nazywa Duch Święty. Bardzo ciekawe jest to dla mnie, jeżeli Trójca istnieje, te trzy osoby, Ojciec, Syn i Duch jako trzech odrębnych bogów, to by oznaczało, że Chrystus nie włączył w tą relację Ducha Świętego. To jest bardzo przedziwne, jeżeli by tak było, ale siostry i bracia, jeżeli nie ma Trójcy, bo tak naprawdę Trójca pochodzi od Babilonii, to nie jest biblijna doktryna, to jest doktryna Kościoła katolickiego, to jest doktryna wielu innych religii, wielu innych pogańskich tradycji, ale nigdy to nie jest biblijna doktryna. A więc tutaj, co jest dla mnie bardzo ciekawe, w tym samym słowie mamy zawartego Ojca, Syna i dom, w którym oni mieszkają. I to jest ten dom, do którego On nas zaprasza. Ja zapraszam was wszystkich, abyśmy my wszyscy byli w Jego domu, w domu Ojca i Syna. To jest dom, do którego my mamy należeć. Nie żaden inny dom, nie żadne inne doktryny. My mamy należeć do tego jednego, do jednego prawdziwego domu, w którym jest Ojciec i w którym jest Syn. Dziękuję za uwagę. To jest Artur dla Istotnej Prawdy.